Hello! Robię, słuchajcie, dzisiaj test podkładu. I to jest podkład z Ili. Nie wiem, który film się pojawi e, pierwszy, więc nie wiem. Podkładu i korektora z Ili. Są to korektory i podkłady z dobrym składem, więc od razu polecam. Przyszedł do mnie taki zestaw pędzli. Jest to pe- zestaw pędzli wyprodukowany przez Affect we współpracy z Karoliną Matraszek. Nie wiem, czy słyszeliście, Karolina wydała, i zaraz to otworzę, bo nie chcę teraz tutaj szumieć, skrzypieć ten, tą folią. Karolina wydała zestaw, ilu tu jest pędzli? siedem sztuk, siedem sztuk pędzli, zaraz je wyciągnę, Wam pokażę. Pomaluję się tymi pędzlami i wykorzystam do, do tego paletę z, no właśnie, jaką paletę? Słuchajcie, chciałam, zrobię ten test tych pędzli paletą od Daniela Sobieśniewskiego i od Kobo, znaczy od Kobo właściwie, we współpracy z Danielem Sobieśniewskim, więc jakby idealnie e, twórcy Pro Makeup Academy. Jako róże posłużą mi te róże z, i rozświetlacze z palety Lindy, bo naprawdę ta paleta jest tak przyjemna w użytkowaniu, że chcę ją używać. No, chcę ją używać, bo, bo po prostu jest no, świetna jakość. Dobrze, zaczynamy. Bez, bez zbędnego przeciągania. Wyciągnę wszystkie pędzle i zaraz Wam je pokażę. Słuchajcie, pędzle przychodzą w taki, każdy jest zapakowany w takim opakowaniu. Ja kupiłam sobie cały zestaw, skorzystałam z kodu rabatowego Karoliny trzydzieści procent na wszystkie produkty Affectu. No i zestaw ten mnie kosztował około dwieście złotych, a z tego co widzę to jest na dwieście siedemdziesiąt dziewięć cały zestaw tych pędzli. Jak byłam na szkoleniu u Karoliny, to ona mówiła właśnie, że jak długo zajęło to tworzenie tego, tej kolekcji, bo jakby dobierała te, bardzo jej zależało na tych kształtach, są to jej autorskie kształty i bardzo jej zależało, żeby też trzonek każdy z tych pędzli miał w innym odcieniu. One mają mieszane włosie, syntetyczne pomieszane z naturalnym. Mamy siedem pędzli, siedem pędzli, które mają, zobaczcie, od najjaśniejszego do najciemniejszego. E, oczywiście tu nie użyłam ich <laughs> tak jak trzeba, ale są e, zróżnicowane, nie, zróżnicowane kolorystycznie te trzonki. Według Karoliny to ma, ma ułatwiać jakby wybór pędzla. To jest kwestia gustu. W każdym razie wygląda to bardzo ładnie. Pędzle są malutkie, bardzo przyjemne. Te kształty są takie typowe kształty, które kocha Karolina, bo z tego kursu makijażu właśnie ona mówiła, że sobie dobrała te kształty takie właśnie, jak kocha najbardziej. Zobaczcie, ten kształt, coś Wam przypomina, jest dokładnie tym kształtem tego pędzla z Zoe, który Wam pokazywałam, takiego must have'a do zadań specjalnych, teraz go nie znajdę, ale faktycznie kształty są troszeczkę inne, takie wyjątkowe, znaczy wyjątkowe, no są inne, tak? To znaczy Jeżeli szukacie klasycznego pędzla do blendowania, czyli takiego, to, no to go nie znajdziecie w tym zestawie. Albo takiego, tego spłaszczonego, co ja zawsze używam, też go nie znajdziecie. Mamy tutaj taką, e, no po kolei przelecę, pędzel K M zero jeden. Tak wygląda. Jest przepiękny, jest to świetny pędzel do pudru, do bronzera, multifunkcyjny. K M zero dwa. Świetny pędzel do różu, do bronzera, <laughs> do pudru, też multifunkcyjny. K M zero trzy. Bardzo fajny pędzel do nakładania cieni, do blendowania. On jest dosyć mocno zbity, więc jestem ciekawa. Ja ich jeszcze nie myłam, więc pewnie po umyciu też troszeczkę będą inne. Jestem bardzo ciekawa, myślę, że on będzie świetny do rozcierania, do rozcierania i nakładania. K M zero cztery jest to taka kuleczka, dosyć krótka. No, jest to krótka kuleczka, ona ma, myślę, że około centymetra długości, dosyć mocno zbita, więc do robienia dolnej kreski, do rozcierania bardzo fajna. K M zero pięć to chyba będzie mój ulubieniec, bo to jest właśnie taki, wiecie, kształt, jak ja kocham, czyli taka kuleczka, ale dłuższa, z dosyć długim, miękkim włosiem, idealna do rozkrę-, roz-, rozblendowania dołu. Dosyć sztywna, na pewno sztywniejsza niż te pędzle z Stacy Alex, ale też bardzo przyjemne. K M zero sześć do nakładania, do nakładania cieni na powiekę. On jest taki spłaszczony, bardzo ładny pędzel, bardzo fajny, multifunkcyjny. No i ten właśnie do nakładania pomadki na, do usta, on jest też, może być do mokrych, y, suchych, do rozświetlacza, do, do kreski, bo on jest naprawdę bardzo precyzyjny, zobaczcie. On jest bardzo precyzyjny, więc można nim dużo fajnych rzeczy zrobić. Fajny zestaw, czy tani, no to już tam, wiecie, zostawiam Wam, ale myślę, że fajna sprawa. Słuchajcie, korzystam z tego, z tej y, palety od Kobo, nie, ponieważ to nie będzie jakiś tam test palety, więc sobie na przyspieszeniu zrobię ten makijaż oka, korzystając z tych pędzli do oczu, tylko i wyłącznie i na bieżąco będę mówiła co i jak, czy mi się coś, czy mi się coś podoba, czy nie. Także zostańcie ze mną. Korzystam jako z bazy, z korektora z Hourglass. No tutaj nie mam pędzla do nakładania roz-, korektora, więc korzystam z jakiegoś mojego. Dobra, biorę sobie na przykład K M zero trzy do nakładania cienia.
Bardzo przyjemny kształt do nakładania cienia i można go w tym samym pędzlem od razu rozblendować. Bardzo przyjemny. Przyjemne są te cienie, <laughs> więc, więc łatwo się fajnie nim pracuje. Troszkę się dziwię, ale Karolina mówiła, że każdy ma taki pędzel, że ona tutaj nie dała do tego zestawu takiego klasycznego pędzla do blendowania, bo tym pędzelkiem trochę tak, wiecie, trudniej. Oczywiście on jest bardzo precyzyjny, fajny, no ale jak ktoś lubi taki szybki makijaż, to, no to tutaj się musi trochę więcej namachać, ale bardzo przyjemnie się pracuje tym pędzlem, naprawdę to jest czysta przyjemność. Tak jak czysta przyjemność to są te cienie. <laughs> No kurczę, one kosztują czterdzieści złotych, a są... Jakość jest wow. Okej, trochę wezmę, tak może tylko, żeby wypróbować wszystkich tych pędzli, tą, tym pędzelkiem, z tym, to jest K M zero pięć, ta kuleczka z dłuższym włosiem, tutaj do rozblendowania krawędzi, cieniowania. Dobra, biorę sobie na tą taką bardziej zbitą kulkę ten sam cień i robimy dolną powiekę. To jest taka przyjemna praca i, te, i do tego są te pędzle, które też w pewnym stopniu nam to ułatwiają. Nic się tu nie dzieje, po prostu jest prościzna, prościzna malowania. Na powiekę ruchomą jako bazę zastosuję sobie e, mój ukochany rozświetlacz My Secret i wykorzystam właśnie ten spłaszczony pędzelek do tego, bo na takiej bazie e, rozświetlający cień będzie po prostu lepiej wyglądał. Nie będzie taki, nie będzie miał takich ostrych zakończeń, jakby to powiedzieć. I tym samym pędzlem, wykorzystując cień z tej, z tej palety, ten najjaśniejszy, błyszczący, spróbujemy, sprawdzimy, czy się da nałożyć. Nakłada się. Oczywiście pędzlem nie będzie takiego błysku, jakby miał nakładany palcem, ale muszę powiedzieć, że są, te pędzle są bardzo przyjemne w użytkowaniu. Są takie nie za lekkie, nie za ciężkie, dobrze się je trzyma w dłoni, naprawdę bardzo fajne pędzle. Te małe pędzelki troszeczkę mi ograniczają moje możliwości, ale z drugiej strony Karolina też ma rację, mówi, że każdy, kto kupuje te pędzle, to już raczej jest w posiadaniu pędzli mniej, bardziej popularnych kształtach, a ona chciała, wykorzystuje ten pędzel do takiego punktowego nałożenia rozświetlacza tutaj w kąciku, ponieważ ta paleta od Kobo nie ma takiego jasnego, więc rozświetlę sobie tym rozświetlaczem My Secret, też od Daniela. Więc wszystko w rodzinie zostaje.
Ten pędzelek mogę też użyć, jak pomaluję sobie drugie oko, to go użyję do zrobienia takiego zagęszczenia czarnym kolorem wzdłuż rzęs, bo on jest bardzo precyzyjny. Świetny jest ten pędzel, naprawdę. Jeżeli nawet nie planujecie kupić całego kompletu, no bo umówmy się, nie potrzebujecie, to ten pędzel K M zero siedem jest naprawdę świetny, multifunkcyjny. Uważam, że ten pędzel, jeżeli lubicie makijaż, lubicie się malować, to to jest takie coś, co uważam dobrze mieć w swoim kuferku. Sobie zagęszczę tutaj brwi, nie brwi, tylko rzęsy. Widzicie, on, nim to można nawet kreski malować. Też myślę, żeby się do tego świetnie sprawdził, bo jest naprawdę bardzo precyzyjny. A ja sobie tylko tutaj zagęszczę czarnym cieniem. Że zaraz sobie zrobię brwi, zaraz sobie rzęsy zrobię. Ale już skończmy tą twarz, bo już nie chcę się wyłączać. Zamykam tą paletę do oczu. Biorę sobie paletę do, um, na przykład sobie wezmę, o, mój ostatnio ulubiony bronzer Hollywood z W siedem i wezmę ten pędzel do, no właśnie, to jest dla mnie najbardziej ulubiony pędzel do nakładania. Zobaczcie, jaki on jest fajny, sprężony. On jest bardzo podobny do pędzla, którego mam z, od Daniela Sobieśniewskiego, ale ten od Daniela, o, nawet nie, to mam jakiś taki pędzel z AliExpress. Tylko ten jest taki fajny, bardziej ma te włoski długie, jest bardziej zwęż, wąski. Taki pędzel miałam kiedyś od, to był zresztą mój ulubiony pędzel z Zoewy. Teraz go o, jest. O, widzicie? To był pędzel z Zoewy, to jest pędzel od Karoliny. On jest troszeczkę zresztą dłuższy. Bardzo dobry kształt. To była Zoewa sto dwadzieścia pięć, a ten jest też świetny, świetny. To są takie kształty dla mnie ulubione. Te pędzle będą fajniejsze, jak ja je wypiorę. Na razie są takie, wiecie, trochę śliskie. Włos jest bardzo sprężysty, więc y, mam takie poczucie, że świetnie się ten y, pigment nakłada, ale jeszcze mam też takie poczucie, że one są, te włosy za śliskie. Nie wiem, na ile, ile tutaj jest procent włosia naturalnego, a ile syntetycznego, bo faktycznie tak jeszcze takie poczucie, że, że ten pigment się ześlizguje z tego, ale może mi się wydaje. Natomiast kształt, długość tych włosków jest naprawdę bardzo, bardzo dobra, bardzo dobra.
<laughs> Mam wrażenie, że Karolina tak jakby uderzyła w moje potrzeby. Ja sobie przyciemnię tą szyję, bo ten podkład nie był idealnie dobrany. Dobra, drugim pędzlem, żeby wykorzystać wszystkie, ten to jest pędzel do różu i on jest wyraźnie bardziej mięciutki, taki wiecie, bardzo milutki. Ten był taki sztywny, o, on jest taki bardziej sprężysty, a te włosie jest takie bardzo miłe. Biorę sobie paletę od Lindy i tym razem wezmę sobie ten bardziej brzoskwiniowy. No zobaczymy. Też świetnie się nakłada, ale do, jak ktoś ma taką cięższą rękę, to jednak preferuję, znaczy preferuję, proponuję, żebyście wykorzystywali takie <laughs> pędzle typu miotła, bo tutaj już można sobie takim mocniej napigmentowanym produktem zrobić krzywdę. Ale też świetnie. Widzicie, to są takie pędzle, chyba ciężko ich, ciężko je popsuć. Dobrze, nałożę sobie jeszcze też tym samym pędzlem te delikatne od Lindy rozświetlacze. Nałożę sobie je też tutaj. Nie wiem, czy to coś widać. Coś tam widać. Okay. Dobra, zrobię brwi, rzęsy i za chwilkę wracam. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o malowanie się tymi pędzlami. Co mogę powiedzieć na koniec? Na koniec mogę powiedzieć tyle. Jeżeli macie trochę więcej pieniędzy, bo one nie są najtańsze, bo te duże kosztują około, ja nawet sprawdzałam to, gdybyście chcieli kupić tak oddzielnie, to te duże do twarzy kosztują około siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć złotych bez promocji, a te są po trzydzieści dziewięć. Nie jest to mało, jest to cena taka Zoewy, nie wiem nawet czy nie Maxina, czy kim trzeba byłoby sprawdzić. Natomiast są też, jest dużo okazji, obniżek i tak dalej. Zainteresowałabym się tymi, może, może jakby ten jest bardzo dobry, bo ma taki fajny kształt i te kształty są zawsze mile widziane. Ja osobiście za takim kształtem nie przepadam, więc też nie polecam. Ale gdybym miała wybrać z tych wszystkich, to ten jest po prostu świetny. Ja go będę używała, to jeszcze raz Wam powiem. K M zero trzy ma świetny kształt, jest dosyć zbity, ale jednocześnie ma długie te włoski. Naprawdę bardzo, właśnie tym jednym pędzlem można zrobić cały makijaż. Drugi pędzel to oczywiście ten K M zero siedem, bardzo dobry, tym, tym można pomalować usta. Nawet pomyślałam sobie, żebym sobie te usta pomalowała nim, tylko jest brudny od, wyczyszczę go, oczyścik od Glam Shopu.
No zobaczymy, ryzyk fizyk. Wezmę jakąś pomadkę czerwoną, może się uda. No, na moje ryzyko, uwaga. Bo on jest faktycznie bardzo, bardzo precyzyjny. A ponieważ nie jest, jest przeznaczony do, również do płynnych, mokrych produktów, więc jak najbardziej. Jest świetny, świetny do malowania ust. Jeżeli tylko lubicie malować pędzelkiem, to jest naprawdę świetny. Bardzo precyzyjny, naprawdę świetny. Świetny jako pędzelek do malowania ust. Ja Wam się przyznam, że dawno nie malowałam ust pędzelkiem, trochę się odzwyczaiłam, ale jeżeli lubicie i chcecie, to naprawdę świetny, o wiele lepszy kształt niż te takie tradycyjne e, pędzelki, które są na sprzedaż. Okej, świetny. <laughs> Świetne to chyba słowo klucz. Naprawdę tak, ten plus ten, te dwa to są moi faworyci. Pozostałe, ten jeszcze jest też bardzo fajny, jest taki wydłużony pędzelek K M zero pięć. Pozostałe, o, te cztery to są moi faworyci, pozostałe no to już tam powiedzmy, że mniejsze robią na mnie wrażenie. Natomiast na pewno jest to taki komplet troszeczkę uzupełniający. Jeżeli już macie takie bazowe pędzle do, do blendowania, to to jest coś fajnego. No, to chyba tyle. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że miło oglądało się Wam ten film ze mną. Czy ze mną, ja go nakręcałam, Wy go oglądaliście. Co jeszcze? Dzisiaj fajny dzień, więc od razu humor lepszy, prawda? Dobrze. No, to buziaki. Gratuluję Karolinie stworzenia takiego fajnego zestawiku. Dla takich wariatów jak ja, pędzlowych, jest to coś, na co czekamy zawsze. Trochę trudno już jakby osobę taką jak ja, która ma naprawdę miliony pędzli, zaskoczyć czymś, no ale naprawdę ten pędzel jest wow. Świetny, świetny, bardzo fajny. To buziaki. Dziękuję za oglądanie. Na razie, pa pa.